Spotykamy się z okazji otwartych dni z firmą PAGAZ. Zaprosiliśmy naszych dwudziestu kilku czołowych dostawców, którzy prezentują naszym klientom swoje produkty, nowe rozwiązania, systemy. Firma PAGAZ prowadzi swoją działalność handlową od ponad 20 lat. Ma 4 oddziały w Krzeszowie, Lubawce, Kamiennej Górze i tutaj w Wałbrzychu, na ulicy Skarżyskiej, nieopodal Galerii Wiktoria. Zajmujemy się sprzedażą materiałów budowlanych. Jednym z naszych czołowych dostawców jest firma Xella. Firma Xella, dla przypomnienia, to są dwie marki. To jest marka YTONG i marka SILKA. Obie te marki to są produkty do budowania, do wznoszenia ścian. Materiały firmy Xella z jednej strony to są materiały o bardzo dobrych parametrach cieplnych, łatwe w obróbce, odporne na nasze tutaj warunki atmosferyczne. Dlatego cieszą się zarówno powodzeniem u inwestorów, jak i u samych wykonawców. Swój dom budowałem z Ytonga, oczywiście polecam.
Zapraszamy serdecznie do specjalnej Akademii Murowania, Akademia Murowania YTONG, SILKA. Oczywiście Akademię tę sponsoruje firma Xella.
Jest YTONG SILKA, materiał ścienny jednowarstwowy, dwuwarstwowy, ścianę jak ktoś lubi, pełny asortyment z nadprożami, ze stropami oraz też płyty ścienne z betonu komórkowego. Także pełny asortyment, żeby wykonać w systemie cały dom. Jestem po to, żeby zapoznać ludzi z tym systemem, chociaż on jest od 92 roku, czy pierwszego nawet w Polsce, jest znany, nie jest to nic nowego. I tutaj pokażę, jak łatwość jest murowania przede wszystkim w systemie YTONG. Kielnia do nakładania po to, żebyśmy uzyskiwali jak najcieńszą spoinę, czyli od 1 do 3 mm.